Witaj w wyjątkowym odcinku podcastu Wysokie Wibracje, w którym zapraszam Cię w imieniu swoim i Sylwina afirmacje obfitości. Pochodzą one ze źródła naszej platformy wielowymiarowego rozwoju. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszamy Cię na naszą stronę platforma myślnik rozwoju kropka p l lub po prostu na embrace your life kropka p l i tam przechodząc do zakładki źródło. Tymczasem życzę Ci pięknych wglądów i doświadczeń z tymi afirmacjami. Do tej medytacji możesz wracać za każdym razem, kiedy potrzebujesz wzmocnić w sobie poczucie obfitości. Możesz ją wykonywać na siedząco, na leżąco lub podczas spaceru. Zacznij teraz oddychać równomiernie razem ze mną i znajdź swoją najwygodniejszą pozycję. Więc usiądź, połóż się lub wyjdź na spacer i zacznij oddychać. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Puść wszelkie napięcia, które czujesz teraz w swoim ciele. Zacznij od głowy. Możesz nią poruszać. Przechodząc do ramion, rozluźnij to, co tam siedzi. Przejdź do rąk. Upewnij się, że są swobodnie opuszczone. Rozluźnij napięcie z brzucha, z ud. Połóż nogi tak, aby było ci wygodnie, lub spaceruj powoli.
I oddychaj. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Za chwilę usłyszysz afirmacje. Kiedy będziesz je powtarzać, zwracaj uwagę na odczucia Twojego ciała. I kiedy pojawią się niewygodne odczucia, przytulaj je wtedy do siebie. Całą swoją mocą daj im bliskość, czułość, ukojenie i jeszcze głębszy oddech. Wdech i wydech. Powtarzaj za mną. Mam w sobie moc i energię pochodzącą ze źródła. Mam w sobie moc i energię pochodzącą ze źródła. Jestem w połączeniu ze źródłem i jego obfitością. Jestem w połączeniu ze źródłem i jego obfitością. Czuję wdzięczność i szczęście za to, co mam. Czuję wdzięczność i szczęście za to, co mam. Otwieram się na otrzymywanie ze znanych i nieznanych mi źródeł. Otwieram się na otrzymywanie ze znanych i nieznanych mi źródeł. Codziennie doświadczam nieograniczonej obfitości. Codziennie doświadczam nieograniczonej obfitości. Przyjmuję wszelkie błogosławieństwa od świata i ludzi. Przyjmuję wszelkie błogosławieństwa od świata i ludzi.
Z radością i dziękczynieniem dzielę się wszelkimi błogosławieństwami. Z radością i dziękczynieniem dzielę się wszelkimi błogosławieństwami. Kompletność i obfitość to mój naturalny stan. Kompletność i obfitość to mój naturalny stan. Balans w życiu jest moim ciągłym udziałem. Balans w życiu jest moim ciągłym udziałem. Mam odwagę do korzystania z pełni mojego potencjału. Mam odwagę do korzystania z pełni mojego potencjału. Jestem wolnością i korzystam z niej. Jestem wolnością i korzystam z niej. Jestem w połączeniu z całym dobrem wszechświata, widzialnym i niewidzialnym. Jestem w połączeniu z całym dobrem wszechświata, widzialnym i niewidzialnym. Jestem w jedności z każdym stworzeniem wszechświata. Jestem w jedności z każdym stworzeniem wszechświata. Mam dostęp do wszelkich zasobów, których potrzebuję, żeby żyć w pełni i realizować swoją misję. Mam dostęp do wszelkich zasobów, których potrzebuję, żeby żyć w pełni i realizować swoją misję. Osiągam i realizuję cele mojej duszy. Osiągam i realizuję cele mojej duszy. Jestem źródłem mojego bezpieczeństwa i spokoju. Jestem źródłem mojego bezpieczeństwa i spokoju. Jestem energią. Jestem energią. Moje siły witalne są niewyczerpalne. Moje siły witalne są niewyczerpalne. Czerpię mądrość i obfitość z Matki Ziemi. Czerpię mądrość i obfitość z Matki Ziemi.
Spełnienie to mój naturalny stan. Spełnienie to mój naturalny stan. Jestem radością i szczęściem. Jestem radością i szczęściem. Czuję spełnienie w moim istnieniu. Czuję spełnienie w moim istnieniu. Zawsze mam więcej niż potrzebuję. Zawsze mam więcej niż potrzebuję. Tworzę dobro i zarabiam z lekkością. Tworzę dobro i zarabiam z lekkością. Jestem mądrością. Jestem mądrością. Jestem bogactwem i szczodrością. Jestem bogactwem i szczodrością. Moje emocje są wzniosłe i przyciągam to, co wysoko wibracyjne. Moje emocje są wzniosłe i przyciągam to, co wysoko wibracyjne. We dnie i w nocy wszystko mi sprzyja. We dnie i w nocy wszystko mi sprzyja. Zawsze oczekuję najlepszego. Zawsze oczekuję najlepszego. Biorę w pełni odpowiedzialność za moje życie i jego kreację. Biorę w pełni odpowiedzialność za moje życie i jego kreację. Jestem w jedności i połączeniu ze wszystkim, co jest. Jestem w jedności i połączeniu ze wszystkim, co jest. Czuję spełnienie i swoją wartość. Czuję spełnienie i swoją wartość. Zapraszam sercem do mojego życia spokój, równowagę i harmonię. Zapraszam sercem do mojego życia spokój, równowagę i harmonię.
Zapraszam sercem do mojego życia samych dobrych ludzi. Zapraszam sercem do mojego życia samych dobrych ludzi. Zapraszam sercem do mojego życia najlepsze rozwiązanie dla mojej trudnej sytuacji. Zapraszam sercem do mojego życia najlepsze rozwiązanie dla mojej trudnej sytuacji. Zapraszam sercem do mojego życia nieograniczone możliwości. Zapraszam sercem do mojego życia nieograniczone możliwości. Zapraszam sercem do mojego życia obfitość, której może jeszcze nie rozumieć umysł. Zapraszam sercem do mojego życia obfitość, której może jeszcze nie rozumieć umysł. Mam w sobie pełną gotowość do doświadczania obfitości, miłości, zdrowia i spełnienia. Mam w sobie pełną gotowość do doświadczania obfitości, miłości, zdrowia i spełnienia. Oddychaj teraz spokojnie i głęboko i z wdzięcznością za te odczucia, które się pojawiły, zachowaj je w sercu, obiecując sobie jeszcze większą otwartość i odwagę przy powrocie do tych afirmacji. Oddychaj jeszcze chwilę. Gdy usłyszysz cichy gong, medytacja się zakończy.